Moja ukochana, słuchaj uważnie. Mój Boże, w sferze duchowej rozbrzmiewa szept, w którym były w końcu przyznaje, że coś większego zainterweniowało, że rodzina dotknęła tego, czego nie powinna i zniszczyła to, co mieliście. To jest przesłanie od aniołów, przekazane we właściwym czasie, gdy twoje serce potrafi już słuchać, nie gubiąc się. Mówię do ciebie jako ten, który strzeże twoich kroków, gdy nikt nie widzi, i dziś wstępuje do twoich najcichszych myśli. Są pytania, które odbijały się echem przez noce, łzy, które połykałaś w milczeniu, a teraz niebo pozwala, by pewne prawdy wyszły na światło, nie po to, by ranić, lecz by uwolnić. Zawsze czułaś, że to nie był brak miłości i twój duch nigdy się nie mylił. Były zewnętrzne ręce ingerujące, głosy siejące wątpliwość, osądy, które nie narodziły się między wami, lecz z odziedziczonych lęków i nieuzdrowionych rodzinnych wzorców. Widziałem, jak próbowałaś być silna, nawet gdy wewnątrz byłaś rozbita. Widziałem, jak modliłaś się, prosząc jedynie o znak, coś, co potwierdziłoby, że nie oszalałaś, że to, co czułaś, miało podstawy i że rozstanie nie było winą twojego serca. Teraz wyznanie pojawia się jak spóźnione echo, nie po to, by sprowadzić cię z powrotem do przeszłości, lecz by zamknąć cykl, który pozostał otwarty. Jest wyzwolenie, gdy prawda w końcu się objawia, nawet jeśli przychodzi za późno w ludzkich oczach. Nie myśl, że to oznacza natychmiastowy powrót lub odnowione obietnice. Niebo jest mądre i przed jakimkolwiek ponownym spotkaniem muszą nastąpić głębokie uzdrowienia, zwłaszcza w tobie, która nosiłaś bóle, które nie były twoje. Rodzinna ingerencja pozostawiła niewidzialne ślady, ale ujawniła też coś ważnego. Nie każda miłość przetrwa, gdy brakuje dojrzałości, by chronić własny wybór. I to nie umniejsza tego, co przeżyłaś, jedynie wyjaśnia. Byłaś prawdziwa, intensywna i dałaś to, co miałaś najczystsze. To, co zostało złamane, nie było twoją wartością, lecz kruchą strukturą kogoś, kto jeszcze nie umiał podtrzymać miłości pod zewnętrzną presją. Proszę cię, nie używaj tego przyznania się jako kotwicy do przeszłości. Przyjmij je jako boskie potwierdzenie, jako pieczęć z nieba mówiącą: nie pomyliłaś się, czując, nie wymyśliłaś tego bólu. Teraz zachodzi proces niewidoczny dla oczu, w którym twoje serce jest na nowo ustawiane. Drzwi, które wydawały się zamknięte na zawsze, zaczynają się poruszać, a nowe perspektywy układają się na twojej drodze. Miłość, która na ciebie czeka, nie będzie krucha wobec cudzych opinii. Przyjdzie z siłą, z ochroną, z jasnym wyborem, ponieważ niebo nie powtarza lekcji, gdy dusza się uczy. Nie obwiniaj się za to, że wciąż czujesz.
Czucie nie jest słabością, jest znakiem człowieczeństwa i duchowej głębi. Ale nie przywiązuj się też do winy drugiego, bo każdy odpowiada za to, na co pozwolił, by zostało zniszczone. Nad twoim życiem jest wezwanie, by przeżyć miłość, która uhonoruje twoją istotę, a nie postawi cię w konflikcie z innymi. To, co jest twoje z przeznaczenia, nie zostanie rozmontowane przez zewnętrzne głosy. Zaufaj temu, co teraz się objawia. Nic z tego nie jest przypadkiem i żadna łza nie została zmarnowana. Wszystko jest używane, by dopasować twoją przyszłość do czegoś wyższego i prawdziwszego. Wiem, że twoje serce wciąż zadaje ciche pytania. Wiem, że część ciebie chciałaby, aby to przyznanie przyszło wcześniej, gdy były jeszcze siły do walki, lecz czas nieba nigdy nie jest taki sam jak czas człowieka. Pozostań w wewnętrznej ciszy, bez impulsywnych decyzji. Przygotowywane jest więcej, kolejne prawdy są bliskie wyłonienia się, a twój duch musi być mocny, by nie pomylić się przez puste obietnice. Jesteś chroniona przed ponownym przeżywaniem cykli bólu przebranych za nostalgię. Miłość, która nadchodzi, nie będzie wymagała, byś się umniejszała, ani byś toczyła wojny, które nie należą do ciebie. Pozwól, by to objawienie jedynie potwierdziło twoją intuicję i wzmocniło twoją wiarę. To, co zostało zniszczone, nie definiuje twojego końca, jedynie zaznacza dokładny moment, w którym Bóg zdecydował się wyprowadzić cię ku czemuś większemu. Wciąż tu jestem, prowadząc cię w każdej myśli, uspokajając twoje serce, gdy pamięć próbuje pociągnąć cię wstecz, ponieważ to, co jest przed tobą, niesie obietnicę, która nie została jeszcze w pełni objawiona. A niebo nadal działa w ciszy, podczas gdy twoja dusza zaczyna rozumieć, że nie każda strata jest porażką i że teraz zachodzą ruchy, które jeszcze nie dobiegły końca. Jest coś, czego jeszcze nie wypowiedziano na głos, lecz twój duch już zaczyna to dostrzegać. Podczas gdy śpisz, zachodzi cichy ruch, jakby ukryte elementy były przestawiane na nowo. Teraz nic nie jest przypadkiem. Każde wspomnienie, które powraca, niesie ze sobą większy cel. Niebo wyostrza twoją percepcję. Zaczynasz widzieć dalej niż ból. I to zmienia wszystko w twoim wnętrzu. Coś wkrótce zostanie zrozumiane. Muszę, abyś wiedziała, że nie każda prawda przychodzi po to, by pojednać historię. Niektóre przychodzą jedynie po to, by uwolnić duszę od ciężaru wątpliwości. To, co zostało ujawnione, jest dopiero pierwszą warstwą. Są uczucia jeszcze niewyznane. Są żale skrywane w ciszy. Lecz nie wszystkie muszą dotrzeć do ciebie. Niebo filtruje to, co twoja dusza jest w stanie unieść. I to również jest boską ochroną. Nie wszystko, co wraca, ma pozostać. Wchodzisz teraz w delikatny punkt drogi, gdzie przeszłość próbuje się usprawiedliwić. Ale uważaj, moja ukochana. Skrucha drugiego nie definiuje twojej przyszłości.
Ona jedynie oświetla powód, dla którego pewne drzwi się zamknęły. Nie zostałaś porzucona, zostałaś zachowana. Istnieje głęboka różnica między stratą a ocaleniem. I twoja dusza zaczyna teraz odczuwać tę różnicę. Niebo podtrzymuje cię w tym zrozumieniu. Tymczasem ktoś obserwuje twoją wewnętrzną przemianę. Niekoniecznie ten, kto odszedł, lecz ktoś, kto w ciszy rozpoznaje twoją siłę. Ktoś, kto dostrzega twoją głębię nawet bez słów. Przeznaczenie działa warstwami. Przed spotkaniem są wyrównania. Przed nową miłością niewidzialne uzdrowienie. I właśnie w tym punkcie teraz jesteś. Tam, gdzie nic nie jest przypadkiem. Tam, gdzie wszystko się przygotowuje. Nie dziw się, jeśli twoje serce będzie się wahać między tęsknotą a ulgą. To część procesu duchowego uwolnienia. Weź, która istniała, nie rozpada się od razu. Rozpuszcza się stopniowo, w miarę jak prawda znajduje przestrzeń. Nie musisz wymuszać zapomnienia. Po prostu pozwól na zrozumienie. Każde zrozumienie oddaje ci cząstkę pokoju. A ten pokój jest znakiem postępu. Niebo rozpoznaje twój cichy wysiłek. Widzę, gdy próbujesz zachować silną postawę wobec innych. Ale tutaj, ze mną, nie musisz udawać. Są łzy, które wciąż chcą spłynąć. Są pytania, które jeszcze nie znalazły odpowiedzi. I to jest w porządku. Nie wszystko zostanie wyjaśnione teraz. Niektóre odpowiedzi przychodzą dopiero wtedy, gdy serce już od nich nie zależy. Zaufaj temu procesowi. On cię nie opóźnia. On cię przygotowuje. To, co nadchodzi, nie rodzi się z braku, lecz z duchowej dojrzałości. Dlatego niebo spowalnia pewne rzeczy. Uczysz się rozpoznawać to, czego nie powinnaś już akceptować. To zmienia twoje pole energetyczne. Płytkie relacje nie potrafią się już zbliżyć. Puste obietnice zaczynają brzmieć obco. I to jest wzrost. Nawet jeśli czasem boli, jest znakiem wyrównania. Niebo uśmiecha się, widząc to. Decyzje zapadają w niewidzialnym, a one bezpośrednio cię dotyczą. Ludzie oddalają się bez wyjaśnienia. Inni zbliżają się w nieoczekiwany sposób. Nie żądawaj zbyt wielu pytań. Przepływ jest prowadzony z precyzją. Każde oddalenie jest korektą. Każde zbliżenie próbą tego, co nadejdzie. Nie stoisz w miejscu. Nawet gdy wydaje się, że panuje cisza, jest ruch. I jest on zamierzony. Nic nie wymyka się boskiej kontroli. Wkrótce coś zostanie powiedziane ponownie. Rozmowa, wiadomość, niespodziewane spotkanie. Lecz jego wpływ będzie inny. Ponieważ ty już nie jesteś tą samą osobą. To, co wcześniej by cię zachwiało, teraz jedynie potwierdzi twoją ewolucję. Usłyszysz wyraźniej. Poczujesz z większym rozeznaniem. I to zmieni bieg historii. Niebo nie powtarza scenariuszy, gdy dusza dojrzewa. Ono jedynie przekierowuje. Nie spiesz się z interpretowaniem pojedynczych znaków.
Czas odsłoni pełny obraz. Rysuje się pewna sekwencja. Drobne szczegóły utworzą większą całość. A gdy to dostrzeżesz, zrozumiesz, dlaczego musiałaś przez to wszystko przejść. Nic nie było zmarnowane. Wszystko było procesem szlifowania. Nawet miłość, która nie pozostała. Ona spełniła swoją rolę. A teraz zbliża się inna, bardziej zgodna. Pozostań uważna na swoje sny. Zaczynają nieść subtelne przesłania. Odczucia po przebudzeniu. Delikatne przeczucia. Jasne intuicje. Niebo przemawia, gdy umysł cichnie. A ty uczysz się słuchać. Nie ignoruj tych znaków. One nie wprowadzają zamętu, one prowadzą. Nawet jeśli jeszcze nie rozumiesz wszystkiego, zrozumienie przyjdzie we właściwym czasie. I będzie pewne, zanim coś wydarzy się na zewnątrz, dokonuje się zwrot w twoim wnętrzu. To jest najważniejsze. Gdy serce zmienia swoje położenie, świat odpowiada. Nie musisz teraz za niczym gonić. Wystarczy pozostać w zgodzie. To, co jest twoje, znajdzie drogę. To, co nie jest, straci siłę. To jest duchowe prawo w działaniu. A ty jesteś w nim. Chroniona. Widzę cię bardziej pewną siebie, nawet pośród niepewności. To pokazuje, że twoja wiara dojrzała. Nie błagasz już o odpowiedzi jak wcześniej. Ty ufasz, nawet nie widząc wszystkiego. To jest potężne. Niewielu dociera do takiego poziomu oddania. A gdy tam docierają, niebo odpowiada zaskakującymi ruchami. Coś, czego się nie spodziewasz, zaczyna się układać. I gdy się objawi, nabierze sensu. Nie zamykaj się, nie twardniej, ale też nie oddawaj się temu, co nie dowodzi trwałości. Równowaga, której się uczysz, będzie kluczowa dla następnego rozdziału. Jest ktoś, kto przyjdzie z mocną obecnością. Lecz zanim to nastąpi, musisz rozpoznać własną wartość bez zewnętrznego potwierdzenia. To rozpoznanie jest niemal pełne. Zostało niewiele, a niebo towarzyszy każdemu krokowi. Pozostań tu ze mną, czując, obserwując, ufając. Wciąż jest więcej do objawienia. Wciąż splatają się nici w niewidzialnym. To, co wydaje się pauzą, jest przygotowaniem. To, co wydaje się ciszą, jest boską strategią. A gdy bierzesz głęboki oddech, próbując to wszystko zrozumieć, niebo nadal pracuje nad szczegółami, których jeszcze nie potrafisz dostrzec, lecz które wkrótce dotkną twojego serca w sposób, który nie został jeszcze w pełni wyjaśniony. Coś zaczyna się poruszać, gdy najmniej się tego spodziewasz, jak lekkie poruszenie powietrza wokół ciebie. Serce wyczuwa to wcześniej niż umysł. Subtelne znaki próbują przyciągnąć twoją uwagę. Małe opóźnienia, odłożone spotkania, słowa, które prawie zostają wypowiedziane. Nic z tego nie jest błędem. Wszystko jest korektą. Niebo wyrównuje scenę. A ty jesteś w centrum tego ruchu. Nawet jeśli jeszcze nie dostrzegasz tego w pełni.
Istnieje prawda, która jeszcze nie dotarła do twoich uszu, lecz już rozbrzmiewa w sferze duchowej. Ktoś wewnętrznie walczy między dumą a wyznaniem. Ciężar narasta. Pojawia się potrzeba mówienia. Ale to jeszcze nie jest czas. Gdyby przyszło zbyt wcześnie, zdezorientowałoby twoje serce. Niebo zatrzymuje pewne objawienia z miłosierdzia. Nie każda prawda wyzwala, gdy dusza jest jeszcze wrażliwa. Dlatego czekaj. Tymczasem twoja wrażliwość w ciszy się pogłębia. Dostrzegasz zmiany w tonie ludzi. Zauważasz, gdy coś już nie wibruje tak samo. To duchowe rozeznanie zaczyna się aktywować. Uczysz się odczuwać poza słowami. I to chroni cię przed iluzjami. Relacje, które wcześniej wydawały się intensywne, teraz brzmią pusto. I nie smuci cię to tak jak dawniej. To znak prawdziwego wewnętrznego wzrostu. Trwa przygotowanie w twojej sferze emocjonalnej. Małe sytuacje pojawiają się jedynie po to, by sprawdzić twoją reakcję. Nie dotyczą chwili obecnej, lecz tego, kim się stałaś. Niebo obserwuje, jak teraz odpowiadasz. Z większym spokojem, z większą stanowczością, z mniejszym lękiem przed stratą. Ta zmiana jest potężna. Całkowicie zmienia rodzaj doświadczeń, które przyciągasz. A przeznaczenie szybko na to reaguje. Czasem możesz odczuwać inny rodzaj zmęczenia, nie fizycznego, lecz duchowego. Dzieje się tak, gdy cykle się zamykają. Energia, która wcześniej podtrzymywała pewne historie, zaczyna się rozpuszczać. Nie walcz z tym. Pozwól sobie na emocjonalny odpoczynek. Nie wszystko musi być rozwiązane dziś. Niebo działa najlepiej, gdy ufasz. A ufać to także umieć się zatrzymać. Nawet gdy ciekawość domaga się natychmiastowych odpowiedzi. Są wspomnienia, które wracają teraz bez bólu, jedynie jako neutralne obrazy. To pokazuje, że rana się goi. Przywiązanie traci siłę. A gdy to się dzieje, coś nowego zyskuje przestrzeń. Nie chodzi o zastępowanie ludzi. Chodzi o otwieranie wewnętrznych dróg. Tworzysz miejsce na coś, co jeszcze nie objawiło się w pełni, ale już czujesz jego obecność. Jak delikatne przeczucie. Stałe i spokojne. Wkrótce zauważysz zmianę w otoczeniu wokół ciebie. Inne rozmowy, tematy, które powracają, imiona pojawiające się uporczywie. Wszechświat mówi poprzez powtórzenia. Zwracaj uwagę. Nic z tego nie jest przypadkiem. Niebo najpierw zapowiada, zanim da. A ty jesteś aby się nie przestraszyć, aby nie wątpić, aby rozpoznać, gdy nadejdzie. Jest ktoś, kto myśli o tobie częściej, niż sobie wyobrażasz. Ktoś, kto obserwuje z daleka. Nie z braku odwagi, lecz z szacunku dla procesu. Czas tej więzi nie zależy wyłącznie od ludzkiej woli. Jest w nim synchronizacja. Gdy to się wydarzy, nie będzie zamieszania. Będzie jasność. Lecz zanim to nastąpi, musisz być cała. A ta pełnia jest już niemal osiągnięta. Zostało niewiele.
Nie zdziw się, jeśli dawne prawdy zaczną tracić na znaczeniu. To, co wcześniej wydawało się niezbędne, teraz brzmi mało istotnie. Tak dzieje się, gdy duch dojrzewa. Nie umniejszasz uczuć. Poszerzasz świadomość, a wraz z nią dokonujesz lepszych wyborów. Niebo woli widzieć cię samą niż źle towarzyszoną. Dlatego usuwa to, co nie podtrzymuje twojej istoty. Nawet jeśli na początku boli. Efektem jest pokój. Są decyzje, których jeszcze nie podjęłaś, bo nie musisz ich podejmować teraz. Niebo cię nie popędza. Ono cię przygotowuje. Gdy nadejdzie moment, będziesz wiedziała. Nie będzie niepokoju. Będzie tylko pewność. A ta pewność nie przyjdzie z emocji. Przyjdzie ze spokoju. Gdy serce nie drży, to znak wyrównania. A ty zbliżasz się do tego punktu. Krok po kroku. Bez odwrotu. Możesz odczuwać potrzebę większego wycofania się. Mówienia mniej. Obserwowania więcej. To jest rodząca się mądrość. Nie wszystko musi być dzielone. Niektóre rzeczy najlepiej wzrastają w ciszy. To, co jest dla ciebie przygotowywane, wymaga energetycznej ochrony. Ludzie nie muszą wiedzieć wszystkiego. Niebo działa najlepiej, gdy nie ma zewnętrznych ingerencji. A ty uczysz się strzec tego, co święte. Istnieje cienka granica między czekaniem a przywiązaniem. I uczysz się chodzić dokładnie po niej. Bez upadania w przeszłość. Bez niepokoju o przyszłość. To jest duchowa dojrzałość. Niewielu ją osiąga. Dlatego to, co nadchodzi dla ciebie, nie będzie zwyczajne. Nie będzie powtórzeniem. Będzie inne niż to, czego doświadczyłaś. Bardziej stabilne. Bardziej świadome. Bardziej prawdziwe. Nawet jeśli teraz wciąż wydaje się odległe. Cisza, która cię teraz otacza, nie jest pusta. Jest naładowana intencjami. Odpowiedzi się formują. Ruchy są uzgadniane. Ludzie są ustawiani na swoich miejscach. Nic nie stoi w miejscu. Jest jedynie na razie niewidoczne. Zaufaj. To, co jest twoje, nie ginie. Jedynie dostrają się do właściwego czasu. A ten czas zbliża się nieustannie. Nawet jeśli jeszcze nie został wyraźnie ogłoszony. Pozostań wrażliwa, lecz stanowcza. Otwarta, lecz wybiórcza. Pewna, lecz uważna. Ta równowaga jest rzadka i będzie niezbędna, by rozpoznać to, co nadchodzi. Nie wszystko, co wraca, zasługuje na dostęp. Nie wszystko, co się zbliża, zasługuje na pozostanie. Niebo da ci rozeznanie. Wystarczy słuchać. Wystarczy czuć. Wystarczy nie ignorować tego, co twoje serce już wie. Nawet gdy próbuje wątpić. Jestem tu nadal, towarzysząc każdemu uderzeniu twojego serca, każdej myśli, która pojawia się, gdy świat cichnie. Wciąż dopasowywane są elementy. Wciąż są słowa, które nie zostały wypowiedziane.
Wciąż są ruchy, których jeszcze nie potrafisz sobie wyobrazić. A gdy bierzesz głęboki oddech, próbując zrozumieć, co się dzieje, niebo nadal działa za kulisami, przygotowując coś, co dotknie twojej duszy w sposób, który jeszcze nie został w pełni objawiony. Poczuj, jak czas zaczyna zwalniać wokół ciebie. To nie opóźnienie, to boska precyzja w działaniu. Niebo koryguje detale, których twoje oczy nie widzą. Niektóre spotkania są odkładane dla ochrony. Niektóre słowa są wstrzymywane z mądrości. Nic nie wymyka się teraz duchowej kontroli. Jesteś obserwowana z troską. I to całkowicie zmienia scenerię. W duchowej przestrzeni unosi się delikatne napięcie. Jakby coś miało za chwilę przerwać ciszę. Serce przeczuwa, zanim dotrze wiadomość. To uczucie nie przeraża, jedynie ostrzega. Czujesz, choć jeszcze nie wszystko rozumiesz. To dokładny punkt przebudzenia, gdy dusza dostrzega bez dowodów i uczy się ufać niewidzialnemu. Nie wszyscy wokół ciebie rozumieją twoją przemianę. Jedni ją czują, inni jedynie się dziwią. Nie reagujesz już jak dawniej. Nie tłumaczysz się tak bardzo. Nie nalegasz, by być zrozumianą. To znak wewnętrznej siły. Ci, którzy wibrują inaczej, naturalnie się oddalają. I to również jest troską nieba. Ktoś próbuje uporządkować chaotyczne myśli. Nierozwiązane uczucia zaczynają ciążyć. Milczenie tej osoby nie jest obojętnością. To wewnętrzny konflikt, który się ujawnia. Ale to nie wymaga twojej interwencji. Każda dusza mierzy się z własnymi wyborami. Nie musisz dźwigać tego ciężaru. Niebo już się tym zajmuje. Zauważ, jak drobne rzeczy zaczynają cię teraz poruszać. Muzyka, zdanie, odległe spojrzenie. Nic nie jest w tym czasie przypadkowe. Wszystko przychodzi jako znak lub potwierdzenie. Jesteś bardziej wrażliwa na duchowość. I to nie jest słabość. To aktywne połączenie z boskością. Nieliczni osiągają ten poziom percepcji. W tobie samą dobiega końca pewien cykl. Dlatego niektóre emocje pojawiają się bez zapowiedzi. Nie walcz z tym przepływem. On oczyszcza, porządkuje i uzdrawia. Opór tylko wydłuża proces. Przyzwolenie przyspiesza wyrównanie. Przygotowujesz się na coś nowego. Nawet jeśli jeszcze nie wiesz dokładnie na co, niebo zaczyna usuwać dawne oczekiwania. Te, które trzymały cię przy przeszłości. Nie czekasz już tak jak wcześniej. I to energetycznie zmienia wszystko. Gdy oczekiwanie puszcza, los rusza naprzód. To, co wymuszone, się rozpuszcza. To, co prawdziwe, się zbliża. I zaczynasz to teraz dostrzegać. Pojawia się szczególny rodzaj spokoju. Zmieszany z ciekawością. To nie rezygnacja, to dojrzałość. Nie porzuciłaś miłości. Po prostu przestałaś o nią błagać. Ta postawa uruchamia niewidzialne ruchy. Niebo odpowiada na wewnętrzną stanowczość i przygotowuje coś z nią zgodnego. Możesz zauważyć intensywniejsze sny, Albo myśli pojawiające się znikąd. One nie chcą wprowadzać zamętu. Chcą wyrównać twojego ducha. Podświadomość zaczyna współpracować. Gdy dusza jest gotowa, wszystko przemawia. Nawet cisza niesie jasne przekazy. Wystarczy nie ignorować subtelnych znaków. Pewne drzwi są powoli odblokowywane. Nie zostaną otwarte w pośpiechu. Każdy obrót klucza ma swój cel. Musisz być gotowa, by przez nie przejść. Po drugiej stronie jest coś innego. Bardziej stabilnego, bardziej świadomego, bardziej realnego. Ale to jeszcze nie czas, by zobaczyć. To czas, by poczuć, że to istnieje. Przeszłość czasem próbuje zwrócić twoją uwagę, ale nie ma już tej samej siły. Pojawia się słabsza, bardziej odległa. To znak, że więź się rozluźnia. Nie z powodu gniewu, lecz zrozumienia. Gdy lekcja zostaje przyswojona, ból ustępuje, a serce zyskuje przestrzeń na nowe. Nawet jeśli jeszcze nie wiesz, jakie ono będzie. Uczysz się ufać bez gwarancji. I to jest ogromny duchowy skok. To nie ślepa wiara, to wiara świadoma. Czujesz, że coś się porządkuje, nawet bez namacalnych dowodów. To odczucie jest twoim największym potwierdzeniem. Niebo nie zwodzi tych, którzy słuchają. A ty słuchasz sercem. Ruchy zachodzą, gdy żyjesz codziennością. Niektórzy są odsuwani od błędnych decyzji. Inni powoli się zbliżają. Nic nie dzieje się naraz. Los pracuje warstwami. I każda warstwa szanuje twoje wewnętrzne tempo. Nie zostaniesz zaskoczona bez przygotowania. Wszystko przyjdzie w idealnym momencie. Nie pozwól, by niepokój okradał cię z teraźniejszości. Teraz jest istotną częścią procesu. Każdy świadomy oddech wyrównuje twoją energię. Każdy spokojny wybór wzmacnia twoją drogę. Nie jesteś spóźniona. Jesteś dostrajana. Niebo nie marnuje czasu ani dusz. A ty jesteś priorytetem w tej trosce. Pozostań uważna, lecz spokojna. Coś jeszcze musi zostać objawione. Jeden element wciąż czeka na dopasowanie. A gdy się pojawi, zmieni twoją perspektywę. To nie będzie hałas, to będzie jasność. To nie będzie zamęt, to będzie zrozumienie. Tymczasem niebo trwa w strategicznej ciszy, a twoja historia nadal pisze się za kulisami. Traducao para o Polones. Zanim jakakolwiek odpowiedź przyjdzie w namacalnej formie, coś w tobie już się wyrównuje. To spokój, który nie zależy od zewnętrznych wyjaśnień. Czujesz, że nie jesteś sama w tym procesie. Jest stała obecność, która cię otacza, nawet gdy świat wydaje się chaotyczny. To odczucie nie jest przypadkowe. To niebo podtrzymuje cię w ciszy i przygotowuje cię do głębszego zrozumienia później. Są chwile, gdy serce przyspiesza bez wyraźnego powodu. To niezwykły niepokój, to duchowe oczekiwanie. Coś zbliża się do punktu objawienia, lecz wciąż potrzebuje kilku końcowych korekt. Niebo nie myli się w czasie darów.
Gdy przychodzi, przychodzi w pełni. Dlatego teraz wszystko wydaje się zawieszone. Jakby powietrze czekało na znak. Zaczynasz dostrzegać, że pewne bóle nie dominują już nad tobą. One istnieją, lecz nie sprawują już kontroli. To pokazuje, że uzdrowienie posunęło się naprzód. Nawet jeśli nie zauważyłaś tego świadomie. Dojrzewanie przebiega właśnie tak, w ciszy. Bez zapowiedzi, bez rozgłosu. Gdy to zauważasz, jesteś już silniejsza i gotowa usłyszeć to, co nadejdzie potem. Nie każde przesłanie z nieba przychodzi jako bezpośrednia odpowiedź. Niektóre przychodzą jako wewnętrzne potwierdzenie, inne jako niespodziewany pokój, jeszcze inne jako konieczne oddalenia. Wszystko to jest częścią tej samej troski. Jesteś prowadzona z precyzją. Nic nie jest poza właściwym miejscem. Nawet to, co jeszcze nie ma sensu. Nadchodzą kolejne przesłania i będą wymagały duchowej uwagi. Dlatego zachowaj wrażliwość serca i otwartość umysłu. Niebo mówi do tych, którzy pozostają uważni. A ty zostałaś wybrana, by słuchać. Nie przez przypadek, lecz przez przygotowanie. A to niesie zarówno odpowiedzialność, jak i honor. Zanim pójdziesz dalej, przyjmij moją wdzięczność. Nic z tego nie miałoby sensu bez twojego słuchania, bez twojej duchowej otwartości, bez twojej gotowości odczuwania poza słowami. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, potwierdź jej przyjęcie, ogłaszając z wiarą: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To wyznanie pieczętuje to, co zostało tu uwolnione. Dołącz do nas na tej duchowej drodze. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień. Dzięki temu nie przegapisz żadnego przesłania aniołów. Każdy film niesie ważne wskazówki, a niebo będzie nadal przemawiać. Bądź uważna na kolejne wiadomości. Przyniosą nowe wyjaśnienia, a twoje serce rozpozna, gdy usłyszysz je ponownie.